Siemanko, z tej strony KoweK.pl, witam wszystkich bardzo serdecznie, Kowek znaczy, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj przechodzimy dalej w FNAFa 2. No, lecimy od razu. Nie będę gadał. Od razu dzwonią.
See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Zobaczymy. Jak możecie słychać takie chodzenie, jeżeli tak będziecie słyszeć, to mój pies, także spokojnie.
Those are for the places where we use them for parts. Tried to get Horton to repair them.
W ogóle nie wiem jak...
They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Też nie wiem do końca, jak działają te animatrony każde, więc będzie z tym odrobina problem. Tutaj wszyscy są.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
On mówił coś tam o Mangle i ogólnie, czyli o tej damskiej wersji Foxy'ego, której gdzieś tutaj...
Those older be able to walk around, but if they do, the whole Freddy hair trick should work on them too, so whatever.
O, jest! O niej właśnie mówimy.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy.
Tu w ogóle jest Endo, nie wiem dlaczego, ale się pojawi po jakimś czasie.
You loved it. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Naprawdę się znajdzie jakieś easter eggi.
If for some reason he activates those lights, see him standing at the far end of the hall, just flash your light
Trzeba światło pozapalać. Tutaj jest Freddy. Stary oczywiście Freddy z tamtej pizzerii.
Those older models would always get disoriented with called a system restart or something.
Sprawny, jak najbardziej.
Come to think of it, you might want to try that on your room or something desirable might It might hold the light for a few seconds.
Zobaczymy. Kiedy animatrony się ruszą. O!
You might have curious newer models.
O! Blisko. Jest blisko.
One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
O!
It's always
Przecież ja nie wiem, co ja zrobię. Przecież ja to przetrwam w ogóle?
I don't think the Freddy mask so don't forget the music box.
Ja tego nie przetrwam. Jak cholera. Przecież tego nie przetrwam, nie ma szans.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Dobra, daj mi spokój. Co za chamstwo. W państwie. A ta to gdzie? A ta? A gdzie on polazł? O, o kur. O kur. O kur, o kur. No i dupa. Przetrwamy to? Ja w ogóle nie wiem, jak działają te animatrony wszystkie. To jest dopiero szlak. Widzę. O kur... Nie. Przecież baterii prawie nie mam. Co jest? Oj.
Okej. O, o! Foxy tam jest. Foxy tam... Przecież jak ja odpalę kamerę, to oni mi na łeb wyskoczą. Że to wiem. Zakład? Czaty. Jeśli znaczy czaty. Ogólnie. Założę się. Oni. Wyskoczą mi. Wyskoczą mi. Dobra, nie wyskoczyli. Ej, co jest z tą latarką? Co jest? Gdzie jest Foxy? Uwaga, bo nie wiem, czy będzie. Okej. Muszę pilnować tego music boxa. Jest trzecia. Dobra. Nie ruszaj się, music boxie. Wywalaj, idź stąd. Nie, idź, idź. Idź, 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 idź. Idź! Wypad! O, popatrz sobie, to nie ja. O, hello, hi. To Balloon Boy przecież jest. Balloon Boy się aktywował. Ham. Muszę wyćwiczyć to, muszę mieć to wyćwiczone. Animatrony... No i dupa, no się ruszył. Niestety. Game over. Jakiś nowy ekran. Dobra, jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem gafy się nie uda popełnić. Naprawdę. Się kurde poruszyli. Złapała mnie Chica. Już mnie dorwała. Nawet nie wiem, czy ja to w ogóle przeszedł, tak szczerze. Nie wiem, naprawdę. Możecie słyszeć te odgłosy pada, bo jak zawsze mam problemy z takim czymś. To jest głupie, to jest głupie naprawdę. Powiem, to mówię, to jest głupie. Co jest grane? Mangle się ruszyła. Ruszyła. Cholera wie, co się z nią stało.
A, fajnie, Foxy'ego. Nie ma już. Gdzie? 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 Gdzie ona jest? No. Nie ma jak cholera. 100, jak 150. Mam pytanie. Gdzie ona jest? Jeszcze jej nie widzę nawet. O! Szlak. Mam cię, wywalaj. Ogólnie mam nadzieję, że na tym nagraniu uda się przejść tą noc. Kurde. Będzie przypał. Ale w ogóle Balloon Boy się poruszył. Szlak, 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 szlak. Szlak! Nie, idź! Wyjdź! Szlak, szlak, szlak. Kurde. Że dostanę jumpscare'a na rej zara. Kurde. Gra jest taka. Ej no, ale co jest z tym światłem? O. Z jakiej dupy ona się tu dobrała? Idź! Ja się tu nie chcę. Po wentach ktoś idzie. Po wentach! Jest ktoś w wentach. Muszę wiedzieć kto. I Balloon Boy jeszcze! O! Że się zrobiło tu zgromadzenie dwóch downów. Trzech pewnie. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Wyjazd mi stąd. Że oni mi... Chcesz widzieć, to masz. Jakiś Balloon Boy zaraz wydropi na ryj, co nie? Halo, co jest z światłami? Ej, co? Co? No hello, hello, nie chcę cię tu, wywalaj, idź mi stąd. Głupi. Balloon Boy jakiś śmieszny. Nie no, oczywiście co jest? Mam czwartą. Już trochę ogarniam mechanikę tej gry, jak ona tutaj mi działa mniej więcej. Jak ktoś mi coś mi wbije do pokoju? Się śmieje. Dobra, wycofam się do wentów jak na razie. A pan dalej się nie rusza. Szlak, czyli ktoś mi...
Nie! Nie! Że mi tu wbije! Że ja dostanę jumpscare'a od niego, jak ja odpalę kamery. Jak cholera! Co mam teraz zrobić? Że teraz dostaję jumpscare! Od Mangle. Jak zawsze. Że to jest gówno. Gdzie on jest? Idzie na mnie cały czas. Idzie po mnie. O. A ona kiedy się wyrwała? Gówno gra. O, a to kiedy? O, węcie, jeszcze co? Powiedz, że jeszcze węcie ją jeszcze mam. Że powiedz, że u siebie jest, u mnie jest już. Gówno gra. Nie lubię, jak mnie to denerwuje. Że to denerwuje niż straszy bardziej. No wywalaj. Ja chcę tu przejść. No i dupa. Ej, se Foxy poszedł. Idzie skopać mi żyć. Co hello? Spadaj stąd, nie chcę ci. Kurwa, ale ci kopa wale. W padalcu jeden. Dobra, hajs. Pierdzielaj mi stąd. Mangle, ty też stąd idź. A nie mi będziesz... No ile? Dzięki. O kur... Poczekamy trochę. Ja! Ja pierdzielę, gówno! Co to jest? Ale gówno. Dobra. Jestem po kilku próbach. Ale ja to dogram, nara. Ja to dogram później.
Dogram po prostu to później. Poczekajcie chwilę. Dobra, także jestem. Z tej strony Kowek, bo jestem ponownie po jakiejś bardzo długiej przerwie. Wyspałem się kilka godzin, przemyślałem sobie kilka spraw, ogarnąłem sobie wszystko, żeby nic tak nie robić. No, szybko. Bo oglądałem tam niektóre filmiki, jak działają ogólnie te animatrony. Oglądałem, jak niektórzy przechodzą właśnie te noce. Także lecimy od razu z tą nocą. Dobra, wyciszę. Kala. Chcę to ogólnie przejść. Chcę się postarać, by to przejść. Ciekawe, czy w ogóle te animatrony mogą się na mnie patrzeć, czy nie ma takiej możliwości. Bo ogólnie to my się wykładamy tak, powiedzmy, wykładamy się zawsze, kiedy jest... Zawsze wykładamy się, ale tam... I też dowiedziałem się, że Music Box działa tylko na jednego animatronika. Nie wiem którego, ale działa tylko na jednego z nich. Dobra, mamy Mangle. Jest pierwsza w nocy i pojawiła się Mangle. Bo reszta też będzie już się aktywuje. Może w trzeciej nocy aktywują się animatroniki. Te pierworodne, te tutaj o. Mangle jest tutaj. Balloon Boy. Nie ma Balloon Boya. Ciekawe dlaczego. O, jest nawet pojawiła się nawet Chica. Bo widzę. Zobaczymy. Zobaczymy.
Co? Co? Nie! Że to zdednę, ja zdednę, bo ona jest nade mną. Ja zdednę, bo ona jest nade mną, jeżeli ja odpalę kamerę. Dobra, trudno. Dobra? Myślałem, że upadnę. Puścimy Music Boxa. O, o. Skąd? Który? Idź! Idź stąd! No ja tego nie przeżyję, bo ja mam za mało baterii. Jest czwarta. Już trochę ogarniam. Już jest lepiej. Tylko teraz pozostaje.
Kurde. Aha! No to zajebiście, wyskoczył mi. Piąta była! Piąta była, czajcie, to piąta już była! Byłem tak blisko. Kurde. Dobra, lecimy jeszcze raz. Ja chcę to przejść. Ja chcę przejść drugą noc i mieć to za sobą. On tutaj stoi. Stoi tu. Stoi tu i mi wyskoczy na łeb. No, zacznij mi tym świecić. Dzięki. Napierdzielę. Jest czwarta. A ja się dygam, że tego nie przejdę, co nie? Ale nie wątpię w siebie i damy radę. Mendo, spadaj stąd. Idź, idź, idź! Ci walnę, kopat, będziesz miał. Nie no. Dobra, okej, jest spokojnie. Jest spokojnie i ja to przejdę. Dam radę. Muszę cały czas obserwować. Bo mi oryginalne Foxy tu wyskoczy, dobra. O, o. Dobra, jeszcze mam trochę baterii i powinno mi starczyć na przejście. Dobra, jest! Uff, przeszliśmy to. Wiedziałem, że się uda. Oho. I coś się dzieje. O, o. No, i co się wydarzy? I tu już...
No i co się wydarzy? Gdzie ja mam patrzeć? Tu? It's me. Pokazało jakieś it's me. Dobra. Trzeciej nocy ja już tutaj nie dogram na tym odcinku. Także o. Ja dziękuję za ten filmik i trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia w odcinku, gdzie będziemy próbowali przejść trzecią noc. Do zobaczenia.